Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić domowo pasowanie łożysk na wał przylgowe. Od razu uprzedzam, ja nie stosuję takiej metody i nie jestem zwolennikiem takiego sposobu modyfikacji. Także zapraszam. Trzeba najpierw powiedzieć, jak funkcjonują łożyska. Łożyska w dwusuwach mają swój luz. Jest to przeważnie luz C3, czyli większy niż normalny, ponieważ luz C2 jest mniejszy oraz C1, a luz C3, C4, C5 są luzami większymi. Mowa tutaj o luzie między bieżnią zewnętrzną a bieżnią wewnętrzną. Gdy łożysko jest nieosadzone, ten luz będzie jeszcze większy. Gdy osadzimy takie łożysko na wał korbowy, gdzie jest osadzanie na wcisk, pasowanie wciskowe, ale teraz nie powiem Wam, czy luźne, czy średnie, ponieważ są różne pasowania. W opisie filmu macie link do pasowań oraz link do specyfikacji łożysk. I ważna rzecz, bieżnia wewnętrzna, która się nie obraca na wale korbowym, jest podatna na wyższą temperaturę niż bieżnia zewnętrzna, która jest osadzana w karterach. Gdy my zaszlifujemy sobie czop wału bądź dobierzemy łożysko, gdzie jest pasowanie przylgowe, sprawiamy to, iż gdy takie łożysko osadzimy, nie zmniejsza nam się luz, bądź nieznacznie nam się zmniejsza, tak jak w pasowaniu wciskowym, czy też wsuwliwym. Teraz nie pamiętam, jak to się nazywa, te pasowanie tutaj na wale. No i taki wał korbowy może ulec zniszczeniu, może się wybić. Aczkolwiek się wybija wtedy, gdy przesadzicie z tym luzem. O dziwo, gdy wsuniecie sobie tak łożysko palcami, nie umiecie go zdjąć, bądź trzeba dużo większej siły, no to wtedy jest pasowanie przylgowe, tak? Czyli bieżnia lekko się rozszerza, lekko, nie trzeba dużej siły, żeby wsunąć to łożysko. Im większe obroty, im bardziej wyczynowy silnik ma wyższą moc, większe obroty przede wszystkim przeciążenia, tym luz stosuje się większy. W klasie Mid Racing stosuje się luz C4 oraz dla klasy Sport, gdzie są bardzo wysokie obroty, szczególnie silniki wysokoobrotowe. Trzeba powiedzieć, iż gdy osadzamy wał korbowy, powinniśmy użyć wciągacza wału korbowego do jego wypośrodkowania oraz odciążenia bieżni zewnętrznych w stosunku do bieżni wewnętrznych. Wtedy wał korbowy idealnie osadzamy po środku, mierzymy to szczelinomierzami, co już kiedyś pokazywałem. Nie ma prawa zaistnieć taka sytuacja, iż ten wał nie będzie Wam się swobodnie obracał. Musimy również pamiętać, iż z jednej strony mamy magneto, które przyciąga swoimi magnesami cewki ze statora. Z drugiej strony mamy wariator, który to przekłada przełożenie, jednocześnie ten wał wciągając w tą stronę. Także on ma swoje ruchy.
I w tym pasowaniu chodzi nam o to, żeby pozbyć się oporów kulek w stosunku do bieżni zewnętrznych bądź wewnętrznych, żeby ten opór był mniejszy i wał sam mógł się na tej bieżni przesuwać. Rzadko spotykana jest to już dzisiaj metoda przy takiej technice, którą już posiadamy, czyli inne pasowania łożysk, inna obróbka. Niektóre silniki mają nawet łożyska igiełkowe. W KTM-ach są łożyska, ale one nie są igiełkowe, tylko jakiś inny typ łożysk. To Wam dam na grafice tutaj. I ten wał już nie ma tych problemów, co łożyska kulkowe. Dobrze, także wiemy, że wał się przesuwa, gdy jest pasowanie przelgowe, czyli dajemy mu swobodę ruchu. Musimy pamiętać, że wał może się przesunąć. Również korbowód się przesuwa, sworzeń tłoka, no i to wszystko nie pracuje już w osi. Także również warto mieć to na uwadze. Dlatego ta metoda do mnie nie przemawia. Rozumiem, że jest stosowana w motorsporcie, w bardzo wysilonych silnikach, z tym, że tam nie sądzę, żeby polerowano wał korbowy, tylko jak już ktoś ma za kilkanaście tysięcy silnik zbudowany, nierzadko kilkanaście tysięcy euro, nie złotych, stosuje inne łożyska o innych pasowaniach. Takie łożyska można kupić, gdy ktoś się zna na rzeczy. Nie powiem Wam teraz, gdzie kupić takie łożyska, ponieważ tym się nie zajmuję, aczkolwiek sądzę, że mechanicy z zespołów wyścigowych będą mieli o tym pojęcie. Ok, więc teraz dam Wam filmik, jak ja to tutaj zrobiłem i za chwilę zobaczycie, jak to tutaj pasuje. Szlifujemy tutaj, gdzie jest obsadzenie łożyska, ciągnąc ten papier ścierny do siebie. Teraz zmieniam papier z 400 na 600. Teraz odpinam to łożysko i sprawdzam. Jeszcze trzeba szlifować te 600.
Górne łożysko już mam zrobione, dlatego tutaj nie wisi. Teraz dolne łożysko. Dolne łożysko od strony wariatora mam zrobione w ten sposób, żeby było ciaśniej. Czyli wsuwam je z lekkim oporem, aczkolwiek nie mogę go zsunąć. Moim zdaniem to jest lepsze niż pasowanie takie, że mogę wsunąć i zsunąć, tak? Zobaczcie, gdy ja będę tutaj wsuwał teraz, tutaj mamy miejsce, gdzie pracuje uszczelniacz za łożyskiem oraz mamy miejsce obsadzenia łożyska. Tutaj chodzi sobie luźno, to zawsze tak będzie i jest pewien opór. I teraz dwoma palcami sobie mogę wsunąć to. Łożysko siedzi, wypłukałem je w benzynie ekstrakcyjnej, ale nie mogę zsunąć, tak? Odklejaczem dałoby się to zdjąć. Na szybko majzlem to zrobię. Wy tak nie róbcie, bo to niszczy łożysko wał i w ogóle. Zobaczcie, trochę zeszło i teraz mogę je zsunąć. Tutaj pasowanie jest tak zrobione, żeby dało się je wsunąć, ale już zsunąć nie mogę. Dlaczego? Ponieważ cała bieżnia lekko się rozszerzyła, wskutek czego się zakleszczyła na tym i teraz zsunąć tego nie mogę. Sprawiłem to, iż bieżnia mniej jest skleszczona, mniej trzyma się na tym obsadzeniu z wału, na czopie, tak? I teraz muszę użyć trochę siły, mogę zsunąć. Ok, wyjmijmy sobie wał i pokażę Wam, jak z drugiej strony to wygląda. Nie wiem, czy Wam mówiłem, ale tutaj musicie sobie nakleić taśmę, bo uszkodzicie gwint. Najlepsza by była nakrętka przetoczona, taka tulejka gwintowana, bądź tulejka gwintowana. Wtedy gwintu nie uszkodzicie. Z drugiej strony jest kulka, żeby na kulce i warstwie oleju to miało poślizg i było w osi. Nie polecam tej metody bardzo. Łatwo jest uszkodzić sobie ręce, ponieważ tutaj wystaje nam korbowód, tutaj taśma, coś może pójść nie tak, no i jesteście kalekami, tak? Dlatego nie polecam tej metody. Moim zdaniem lepiej jest zainstalować łożyska o większym luzie. Przypominam, luz C2 i C1 jest mniejszy niż normalny. Później mamy luz C3, który jest większy, C4 i niektóre łożyska mają nawet C5 luz. Ok, mamy stronę wału.
Używane łożyska szumią, są wypukane. Słychać, jest luz. Łożysko po obsadzeniu nie będzie miało tego luzu, ponieważ bieżnia tutaj się rozszerza. My chcemy sprawić to, żeby ten luz pozostał i wał korbowy miał swobodę ruchu. Od strony wariatora, gdzie ten wariator napiera na ten wał, ten wał jest wyciskany i sobie tak będzie chodził, napierał na bieżnię. Robimy ciaśniejsze pasowanie moim zdaniem, czyli takie, ale nie jestem w stanie zdjąć łożyska. Od strony magneta jestem w stanie zdjąć łożysko. Wchodzi? Nie jestem w stanie tutaj. Tutaj jestem w stanie to zdjąć. To jest pasowanie przylgowe. Jaka tolerancja jest luzów i tak dalej, nie pytajcie się mnie. Ile to jest mikronów, powłoki, tak dalej, i tak dalej. Nie znam się na tym dobrze. Tutaj chodzi o pokazanie aspektów, które obalają pewne mity. Jednak stosujcie tutaj jakąś tulejkę nakręcaną, ponieważ uszkodzicie gwint, jak ja uszkodziłem. Wydaje się niby, że jest sprawny, nie? A tak naprawdę tutaj te uszkodzenie to tam pikuś. Można by było to narzynką zrobić. A tak naprawdę ten gwint się spłaszczył. Zobaczcie, tu normalnie wchodzi nakrętka. Tu już ma opór. Jest spłaszczony ten gwint, wskutek czego trzeba użyć siły. Widać, teraz doszło do końca. Wcześniej bez problemu się wkręcało i odkręcało. Dobra, więc widzieliście, jak to zrobiłem. Ja zastosowałem tutaj taki myk, iż łożysko magneta, łożysko od strony koła magnesowego możemy sobie wsunąć oraz je wysunąć. A łożysko od strony wariatora możemy je wsunąć, ale nie możemy je wysunąć. Ale nie możemy go wysunąć. Także w dzisiejszym filmiku to by było tyle.
Jeśli macie jakieś komentarze odnośnie tej metody, dlaczego ją się stosuje, czego nie powiedziałem, piszcie śmiało. Po to są komentarze, żeby wyrażać swoje opinie i swoje doświadczenie. Ja doświadczenia w ogóle nie mam z tą metodą. Nie stosowałem nigdy tej metody i moim zdaniem jest to bez sensu. Lepiej zastosować łożyska, które w bieżni wewnętrznej będą posiadały inne pasowanie w stosunku do wału korbowego, a nie szlifować tak wał korbowy. Należy również pamiętać o tym, iż papier ścierny musimy równo ciągnąć, musi on być równo ucięty, ponieważ gdy będziemy krzywo ciągnąć po skosie, będzie krzywo ucięty, no to zbierzemy sobie na przykład na początku więcej materiału, na końcu już mniej materiału, bądź na odwrót. Także warto to mieć na uwadze. Elementy wirujące są bardzo niebezpieczne. No i gdy osadzacie sobie gwint do wiertarki, użyjcie tulejki gwintowanej pod dany gwint. Ja użyłem niestety taśmy, no i ten gwint częściowo popsułem. Także w dzisiejszym filmiku to by było tyle. Trzymajcie się, cześć!